I muszę powiedzieć, że tam, gdzie wspólny interes w ostatnich kilkunastu miesiącach zdominował, tam postępy obserwujemy. Obserwujemy postępy i we współpracy politycznej, i wojskowych, jeśli chodzi o Afganistan. Obserwujemy postępy, jeżeli chodzi o współpracę w zakresie zwalczania terroryzmu i piractwa międzynarodowego. Natomiast nie obserwujemy postępów tam, gdzie interesy stron są rozbieżne. Mam na myśli szczególnie tarczę antyrakietową, gdzie NATO i Rosja prezentują dwa rozbieżne, wzajemnie wykluczające się koncepcje. Jak ambasador Kobieracki, prawda, mówi o tej nieprzejrzystości, o tej nieprzewidywalności rozwoju sytuacji wojskowej w, w Europie, to oczywiście, że ten, tym, że jesteśmy w tej nieprzewidywalności zakładnikiem po części tej właśnie zasadniczej różnicy zdań pomiędzy Rosją a, a Sojuszem. No Sojusz nie może się zgodzić na wspólny system sektorowy, w którym część krajów, terytoriów krajów sojuszniczych byłaby objęta odpowiedzialnością ze strony rosyjskiej. Żeby wymienić rejon Morza Barentsa, Morza Bałtyckiego czy Morza, Morza Czarnego. Sojusz nie może się zgodzić na to, aby partner, nie członek, ale partner, miał, był konsultowany w zakresie lokalizacji elementów systemu sojuszniczego obrony przeciwrakietowej. Myślę, że ambasador zgodzi się ze mną, że to, co jest przedmiotem konsultacji sojuszniczych, nie może być przedmiotem, znaczy nie, nie powinno być przedmiotem konsultacji partnerskich, czy nie musi być przedmiotem konsultacji partnerskich. Jednak innego typu więzy łączą sojuszników w ramach jednego paktu, a innego tychże sojuszników z krajami partnerskimi. No i wreszcie kwestia, trzecia kwestia tworząca ten obszar rozbieżności to prawnie obowiązujące gwarancje, których oczekuje Rosja od sojuszu w stosunku do swoich sił strategicznych. Możemy wyobrazić sobie deklarację polityczną, prawda? Ale już trudno wyobrazić sobie deklarację o charakterze traktatowym, bo taka musiałaby być, gdyby owe gwarancje miały mieć charakter prawnie obowiązujący. I chcę powiedzieć na zakończenie, nawiązując do tej pierwszej opowieści, że to już było wiadomo podczas Rady NATO-Rosja w, tam, w Lizbonie, ponieważ prezydent Obama, także pani kanclerz Merkel, bardzo precyzyjnie zarysowali to, jaki jest punkt widzenia sojuszników na integralność i autonomię natowskiej tarczy antyrakietowej.
Dokładnie w wypowiedziach prezydenta Obamy i wypowiedzi kanclerz Merkel, także naszego prezydenta, prezydenta Komorowskiego, te sprawy były jasno dookreślone. Więc od czasu tamtego szczytu nadziei mamy również rozbieżności, które nam towarzyszą i które prawdopodobnie będą towarzyszyły jeszcze przez czas dłuższy.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Jestem przekonany, że te rozbieżności będą niemalże nocy przed szczytem i to jest takie hobby dyplomatyczne, że dyplomaci uwielbiają pracować do nocy przed dwudziestego maja, także nasi koledzy będą najprawdopodobniej mieli closed session, jak to się nazywa, w nocy z dziewiętnastego na dwudziestego, po czym będzie miracle i będziemy mieli bardzo dobry compromise. A także myślę, że możemy być optymistyczni i patrzeć z zaufaniem w to, co robi Sojusz Północnoatlantycki i to, jakie będą wyniki szczytu w Chicago. Szanowni Państwo, chciałem bardzo serdecznie podziękować panelistom, a teraz, jeśli mogę, w imieniu pani prezes zaprosić Państwa na chwilę przerwy, po której wrócimy do spraw związanych z Unią Europejską. Dziękuję bardzo.